Cześć, witajcie w dzisiejszym filmie. Witam Was w tych totalnych ciemnościach, bo jak wszyscy wiemy, mamy grudzień i o godzinie czternastej trzydzieści robi się już noc. Więc nic nie poradzę, mamy klimatyczny, ciemny film. I dzisiaj zapraszam Was na ulubieńców grudnia. Bo grudzień obfitował w różne ciekawe, pyszne albo piękne rzeczy, o których zaraz Wam opowiem. Pierwszą rzeczą, która jest moim ulubieńcem takim totalnie maksymalnym, są te dwie niepozorne buteleczki. Jest to serum z kwasem dwadzieścia procent migdałowym, które zrobiłam sama po kupieniu zestawu ze sklepu EcoSpa. Podlinkuję Wam to na dole, to nie jest żadna reklama, kupiłam to za własne pieniądze, bo ja z kwasami miałam już doświadczenie przed ślubem. Chodziłam na kwasy do kosmetyczki i miałam bardzo fajne efekty po tych zabiegach, bo ogólnie tutaj taki wstęp daję, że ja problemy z trądzikiem mam od gimnazjum, czyli pewnie jakąś połowę mojego życia prawie, i walczę z tym jak mogę. Tak naprawdę wiem, że najbardziej istotną rzeczą, która może wpływać na stan mojej cery, są różne jakieś hormonalne sytuacje, takie rzeczy, które gdzieś tam jakby się toczą odrębnym torem, bo wiemy wszyscy, jak wygląda polska służba zdrowia. Natomiast jakby równolegle ja sobie tutaj działam na twarz właśnie tymi kwasami i bardzo jestem zadowolona, bo redukuje wszystkie przebarwienia, zaskórniki, takie rzeczy, jakby przyspiesza bardzo gojenie się tej skóry. I w tych buteleczkach tutaj jest serum z kwasem, które nakłada się na twarz na niecałe dziesięć minut. Trzeba omijać koniecznie okolice oczu, ust, jakieś pieprzyki. Tam zresztą w instrukcji jest wszystko napisane i ja też polecam to serum tak naprawdę dla osób tak, takich jak ja, czyli takich, które już mają doświadczenie z kwasami u kosmetyczki e, i chciałyby to powtórzyć tańszym kosztem w domowym zaciszu, bo wydaje mi się, że dla osób, które nie mają jeszcze doświadczenia z kwasami, e, warto by było wybrać się na chociaż jedną wizytę do kosmetyczki, na jakieś takie lekkie kwasy i też ja wybrałam ten dwudziestoprocentowy, natomiast osoby, które dopiero zaczynają, zdecydowanie powinny wybrać najniższą, najniższy procent, jaki tylko jest. W każdym razie tutaj jest serum, które się nakłada na twarz patyczkiem do uszu, a następnie po tych kilku minutach psika się to neutralizatorem, a potem zmywa wodą i żelem do mycia twarzy. Bardzo to polecam, zresztą ja jestem fanką tego sklepu EcoSpa, mówiłam Wam o nim już w filmie z prezentownikiem. Bardzo mi się podoba, że jest tam bardzo dużo szklanych opakowań, bardzo minimalistyczne wzornictwo, przystępne ceny i po prostu naturalne składniki, naturalne surowce, z których albo można ukręcić coś swojego, albo po prostu używać na przykład masła waniliowego czy kakaowego jako balsam do ciała. Także warto tam zajrzeć i bardzo polecam.
Inną rzeczą, której Wam tu teraz nie pokażę, jest przepis. W ostatnich ulubieńcach mówiłam Wam o jedzeniu i tym razem również tak zrobię, ponieważ dosłownie wczoraj jedliśmy tutaj w domu razem z naszą Alą, która wpadła do nas w odwiedziny, zapiekaną dynię z serem grana padano. Jest to bardzo prosty przepis. Wydaje mi się, że jest on z kwestii smaku. Ja go dostałam od znajomej, włożyła go do naszego przepiśnika. Natomiast wydaje mi się właśnie, że ten przepis jest stamtąd. Jeśli tak, to go podlinkuję, a jeśli nie, to po prostu wrzucę Wam cały ten przepis w opis filmu, bo jest naprawdę bardzo prosty. Ogólnie to pokrojona dynia, sól, pieprz, oliwa i na to starta najlepiej duża ilość właśnie takiego sera typu parmezan, grana padano. Ja nie sądziłam, że będzie to aż tak pyszne, bo jest to bardzo prosta potrawa. Ja też lubię na kolację zamiast kanapek czy tego typu rzeczy zrobić taki, takie coś na ciepło, co też nie jest obiadem i ta potrawa pasuje na kolację idealnie, robi się ją bardzo szybko i jest naprawdę przepyszna. Także polecam, sprawdźcie. Inną rzeczą, ulubieńcem nawet nie grudnia, a życia po prostu, jest sklep Rzeczownik, a konkretnie to wszystkie artykuły papiernicze firmy Rifle Paper. Nie wiem, czy tak dobrze się to czytam. W każdym razie są to po prostu piękne, piękne notesy w takie botaniczne wzory. Zresztą ja z tej firmy mam jeszcze kilka rzeczy. Nasz przepiśnik na przykład właśnie jest z printem od nich. Uwielbiam, po prostu uwielbiam chyba ten zeszyt, w ogóle jest mój ulubiony, jeśli chodzi o palety barw. No ja, ja po prostu jestem taką totalną, bardzo lubię takie dziewczyńskie właśnie rzeczy i tego typu różne kwiatowe wzorki. Uwielbiam, uwielbiam i bardzo, bardzo mi się te zeszyty podobają. Z tego co wiem, to właśnie, to właśnie są dostępne w Rzeczowniku. To jest taki sklep w Warszawie na Hożej, który ma również swój sklep online. I ogólnie no to ja, ja jestem fanką. Jakby dziewczyny mają po prostu estetyzm level milion i znajdują po prostu różne takie małe papiernicze brandy z całego świata i można u nich kupić różne kalendarze, notesy, przyciski do papieru, pióra, ołówki, różne książki o kaligrafii. Ogólnie to jest jakby sklep papierniczy. Kto go nie zna, ten w ogóle przegrał życie, bo to jest miejsce, gdzie prezenty świetne można kupić i dla siebie też, jeżeli jesteście estetami i lubicie też planować na papierze, bo ja zdecydowanie tak. Jeżeli lubicie właśnie takie papiernicze artykuły i nie satysfakcjonuje Was zawartość innych sklepów, to zdecydowanie polecam wybrać się tam.
Innym moim ulubieńcem, który nie jest żadną nowością, bo znam ten produkt już ponad rok, jest to, proszę Was, jedwabna apaszka, która jest dostępna u mnie w sklepiku u Panny Rosy. Jest to piękna jedwabna apaszka. Zobaczcie, jak ona w ogóle się leje i mieni. Ja kocham po prostu to, jak ona się zachowuje też w ruchu. Jest to apaszka autorstwa, z grafiką autorstwa Panny Loli. Jeśli nie znacie, to koniecznie zaobserwujcie ją na Instagramie, bo dziewczyna po prostu robi niesamowite rzeczy, ilustruje książki, ilustruje apaszki, robi portrety na zamówienie, zresztą też będzie niedługo miała różne swoje produkty do kupienia, jakieś kalendarze, w ogóle cuda. I uwielbiam, uwielbiam jej styl i bardzo się cieszę właśnie, że w, w ramach współpracy z nią u Panny Rosy pojawiły się łącznie w sumie trzy wzory apaszków właśnie Karoliny. Czy ja powiedziałam apaszków? Apaszek. Boże. Apaszek. Apaszków. Apaszek Karoliny. Ehm, właśnie. I jeśli jeszcze ich nie znacie, to koniecznie zajrzyjcie. Ja o tych y, apaszkach mam takie zdanie, że y, apaszka brzmi, w ogóle tak, teraz już to słowo mnie bawi. Y, apaszka y, brzmi jak taka, mm, taki, a takie akcesorium dla osób, które kochają styl vintage. Natomiast ja trochę z tym bym polemizowała, bo raz, że takie właśnie jedwabne chusty wracają y, do łask i stają się znowu modne, ale w takim bardziej nowoczesnym wydaniu, na przykład przy torebce, wokół koka zawinięte, takie sytuacje. I widzę też po klientkach, które kupują u Panny Rosy te apaszki, że naprawdę nosicie je na wiele różnych sposobów i bardzo mi się to podoba, bo właśnie chciałam, aby ta apaszka była tak bardzo uniwersalna, żeby wiele dziewczyn mających różne jakby style się w nich zakochało. I ostatnim ulubieńcem jest szopka. Nie pokażę Wam jej tutaj tak o, bo się boję, że ją zniszczę, w sensie, że mi coś tam się upadnie i coś tam, coś tam, ale zobaczycie na przebitkach. Jest to ta apaszka, Jezu, apaszka, sorry, jest to szopka <laughs> polskiej marki Fido Design, której w ogóle właścicielką jest Magda i Piotr. Magdę możecie kojarzyć z bloga Wnętrza Zewnętrza i z kanału na YouTubie, ponieważ Magda w ogóle jest człowiekiem orkiestrą i nie tylko, że sprzedaje piękne szopki, ale też specjalizuje się w urządzaniu wnętrz i na jej kanale są moje zresztą ulubione filmy, tak zwane home toury. Magda pojawia się w domach różnych ludzi, którzy mają niesamowicie urządzone wnętrza i robi właśnie takie krótkie filmy o tych ich wnętrzach. Mega mi się to podoba, uwielbiam. Ale oprócz tego Magda ma swój sklep Fido Design, który jest to sklep ym, tak naprawdę z pięknymi dewocjonaliami. Tak chyba oni się nazywają i tak bym go określiła. Czyli są tam różne rzeczy związane z wiarą katolicką, ale w pięknym, nowoczesnym wydaniu. Bo prawda jest taka, że różnego rodzaju tego typu rzeczy bardzo często po prostu na kilometr śmierdzą tandetą, są plastikowe, brzydkie, kiczowate wręcz. I bardzo się cieszę, że wreszcie ktoś postanowił wprowadzić design również w tę sferę naszego życia. Ta szopka przez cały grudzień stała u nas w salonie i naprawdę bardzo, bardzo nam się podoba ta jej minimalistyczna forma. Zresztą my w ogóle z tego sklepu mamy też piękny dębowy krzyż, który wisi u nas w sypialni. No i naprawdę, no to jest, to jest niesamowite, słuchajcie, prosty dębowy krzyż i gdzie znaleźć coś takiego? Za każdym razem jak go pokazuję na Instagramie, to dostaję kilka wiadomości. Jezu, właśnie tego szukałam, nigdzie nie mogłam znaleźć, dzięki, że go pokazałaś. No więc to już o czymś świadczy i naprawdę kibicuję im bardzo, bardzo mocno, bo yy, po prostu znaleźli super niszę i niech ją wypełniają koniecznie. No, także to są moi ulubieńcy grudnia. Dajcie znać w komentarzach, co Wam się spodobało, wpadło w oko, jakieś może Wasze fajne odkrycie tego właśnie minionego miesiąca. No i widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia, na razie. Pa, pa!